Panie Wiesiu, no że, że jeszcze my jesteśmy, jak wyglądamy. Ciężka praca była. Bardzo ciężka praca.
Chciałam coś powiedzieć? Nie. Gratulacje dla całej naszej drużyny.
Co ja będę mówić, mamy kolejne libero w drużynie.
Piłka nożna się przydała.
A co mówimy? Pozdrów mamę! Eee, to, a nie wiem, kogo mam pozdrowić. To sobie. Kasię uczył Adrian, jeden zero punkt dla Adriana za ten punkt.
Pozdrowienia dla Adiego. No to za to, nie?
Nie, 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 nie.
A Karola już tylko zwycięstwo.
Tylko zwycięstwo.
Deweloper.
Tylko zwycięstwo!
Tylko zwycięstwo!
Każdy to powie! To jest Kasi but. Ten but wygrał dzisiaj nasz mecz.
Lewy.
Ej, Kasia, co?
Którą nogą to?
Ej, ale słuchajcie! Kaśka nie ma dzisiaj.
Developres the best, number one.